Proszę bardzo, kolejna zdobycz leśna. Kły. Proszę tylko spojrzeć, jak to się prezentuje. Nie wiem dokładnie, od czego to może być. Podejrzewam, że od dzika. Kły, rachu, ciachu i do piachu. Muszę to przeczyścić, zdezynfekować. Sherlock Holmes, doktor Watson z lasu. Watson! Hej, mister Watson! Gdzie jesteś? Pewnie poszedł do lasu poziomki. Tak się prezentuje zdobycz. Przypadkowo spojrzałem w tą stronę i akurat znalazłem. Pozdrawiam wszystkich leśnych towarzyszy. Udanych, bezpiecznych wędrówek. Kurczę, zajebiście. No fantastycznie, no przepięknie. Zabieram do domu i pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski, Dashboard.